Garnki, sprzedaję garnki!
Komu buty, komu buty, tylko u mnie takie buty.
To luster, to luster, kupujcie lustra.
Garnki, sprzedaję garnki!
Słychała pani? Wczoraj znowu jeden poszedł do Bazyliszka.
Nie. Kto?
Mój brat Marek!
Nie wróci, kochany, nie wróci, tak samo jak tamci nie wrócili.
Ludzie, pomóżcie! Chodźcie na ratunek!
Na ratunek? Dziewczyno, zastanów się, co mówisz. Dla tych, co idą do lochu, nie ma ratunku.
Każdy, kto tam pójdzie, zginie, nikt nie da rady.
Ja wiem, jeden człowiek nie poradzi, ale jakbyśmy poszli wszyscy, jakby na ratunek ruszyło całe miasto, jakby wszyscy stanęli do walki.
Dziewczyno, zastanów się. Chcesz, żebyśmy wszyscy zginęli?
Nie damy rady.
Więc już nikt, więc już nikt nie pomoże Markowi.
Ja tam nie pójdę.
Z tych lochów nikt żywy nie wraca. Jesteście my żyli cię miłe.
Jeśli nie chcecie iść, jeśli nie chcecie, to ja sama pójdę. Wezmę miecz i pójdę. Bazyliszek ma złe oczy. Na kogo spojrzy, ten obraca się w kamień. Więc jeśli spojrzy w lustro i zobaczy sam siebie, może też obróci się w kamień.
Patrzcie, wzięła lustro.
Z lustrem wchodzi do lochu.
Lustrem idzie do bazyliszka.
Razem. Dziewczyno, zastanów się, co robisz.
Dziewczyno, zastanów się, co robisz.
Hop, hop, jest tam kto? Hop, hop. Nikt się nie odzywa. Ciemno, jeszcze ciemniej niż myślałam. Loch wielki, kamień, kamień, zimne kamienie pod ręką. O Boże, kamienne posągi! Ile tych posągów! Jakaś dziewczyna, kobieta i trzej rycerze, obrońcy w kamień i Marek.
A gdzie?
Dobra.
Dobra, znowu.
Dobra, znowu.
Kto obudził mnie ze snu? Kto, prze, kto przez lochy idzie tu?
Ba bazyliszek?
Kto tu przyszedł, ten nie wróci, zaraz w kamień się obróci.
Lustro. Muszę prędko zasłonić się lustrem, żeby na mnie nie spojrzał.
Gdzie masz tarczę, gdzie masz miecz? Nie, niesiesz jakąś dziwną rzecz.
Bo ja, ja właśnie przyniosłam podarek. Tak, tak, podarek dla ciebie przyniosłam.
Złoto?
Nie, to nie jest złoto.
Srebro? Srebrem mi Srebrem błyska, muszę dać zobaczyć z bliska.
Zobacz, koniecznie zobacz. Ręce mi się trząsą, tylko żeby tego lustra nie obudzić, żeby nie upadło.
Jakiś potwór patrzy na mnie. Zaraz mu nauczkę dam, zaraz go zamienię w kamień. Au! A, a kto to?
To ty sam zamieniłeś ludzi w kamień, teraz sam się w skałę zamień.
Macie teraz to, tak? I mówicie co?
Jesteśmy wolni!
Jesteśmy
Marek, witasz się z Magdą. Dobra, kochani, improwizowany, tak? Mieliśmy tylko dwie lekcje na przygotowanie, więc ym, proszę być wyrozumiałym.
Więc dobrze Cztery minuty.
Ale dużo osób się zaangażowało, dziewczyny robiły y, y, scenografię przedstawiającą miasto, chłopcy zajęli się lochami, y, dziewczynki były odpowiedzialne za y, charakteryzację i za stroje, tak?
Oddaję. Poczekaj jeszcze raz.
Y, Bogdan zajmował się rekwizytami, Dawid i Lena pełnili funkcję reżyserów i kierowali całym przedsięwzięciem.
Ale
To było chyba nieszczędne, cenne doświadczenie dla was, co? No to
Piękna.